Wszystko jasne. Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji opublikowała szczegółowe informacje dotyczące koncesji satelitarnej dla kanału Zero T V. Dla kogo będzie przeznaczony to kanał, od jakiego wieku, a także co się znajdzie na nowym kanale. O tym wszystkim w najnowszym wideokomentarzu Karol Gac. Zapraszam. Niedawno informowałem Państwa o tym, że Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji przyznała koncesję satelitarną na nadawanie dla kanału Zero T V. To duży krok dla Krzysztofa Stanowskiego, choć ten wciąż nie zdradza żadnych szczegółów dotyczących kanału Zero T V. Gdzieś tam z jakichś mglistych, małych kawałeczków można sobie coś poskładać, ale to są wciąż tylko domysły, wciąż gdzieś tam niewypowiedziane albo wypowiedziane między wierszami rzeczy, a jedyne fakty dotyczące koncesji dla kanału Zero T V opublikowała właśnie Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji. Czego się z niej dowiadujemy? Dowiadujemy się z niej między innymi, że koncesja jest ważna od dziesiątego października do dziewiątego października dwa tysiące trzydziestego piątego roku, a więc na dziesięć lat przyznano koncesję. Opłata za jej udzielenie wynosiła ponad piętnaście tysięcy złotych, a więc akurat nie za dużo. Stacja ma nadawać nie mniej niż dwadzieścia godzin na dobę i to jest ważna informacja. Zaś program według założeń ma być skierowany do osób powyżej szesnastego roku życia. W dokumencie wpisano transpondery dzierżawione przez Canal Plus Polska, a to był jeden ze znaków zapytania, jak Kanał Zero chce w ogóle tutaj funkcjonować, więc w tym będzie pomagać Canal Plus Polska. To już jest wiadome. Z koncesji wynika, że Kanał Zero powinien rozpocząć nadawanie w ciągu trzech miesięcy od udzielenia koncesji, a więc najpóźniej, najpóźniej, szanowni Państwo, w styczniu przyszłego roku. Tym samym debiut stacji można spodziewać się najpóźniej w styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Bardzo ważna informacja. Zobaczymy, kiedy Kanał Zero ruszy, choć faktycznie nowy rok, styczeń dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, nowy rok, nowe otwarcie, wydaje się taką dosyć symboliczną, naturalną datą, zwłaszcza że teraz trwa kompletowanie ekipy telewizyjnej, trwa rekrutacja ludzi, zresztą te ogłoszenia o pracę można znaleźć na Rocket Jobs. Widać, że Kanał Zero szuka, szuka ludzi nie tylko do swojego portalu, ale także do tej części telewizyjnej. Jako lokalizację stacji nadawczej wskazano Aleję Generała Władysława Sikorskiego w Warszawie, czyli siedzibę Canal Plus Polska. Stamtąd sygnał stacji będzie prawdopodobnie wysyłany na satelitę. A teraz najciekawsze, szanowni Państwo. Autorzy wniosku koncesyjnego zadeklarowali, że w tygodniowym czasie nadawania w godzinach od szóstej do dwudziestej trzeciej audycje publicystyczne stanowić będą dwadzieścia procent wszystkich programów. W ramówce znajdą się też programy rozrywkowe, tu dwanaście procent, edukacyjne dwanaście procent, informacyjne dwa procent, Dokumentalne dwa procent, poradnicze z różnych dziedzin jeden procent i artystyczno-kulturalne. Z tego wynika, że największą część nowej ramówki kanału Zero T V będzie stanowić publicystyka. Informacje będą wyłącznie śladowe. In-, publicystyka, no i dużym segmentem będą też programy rozrywkowe dwanaście procent, jak również edukacyjne też dwanaście procent. Wnioskodawca zadeklarował, że kanał Zero T V będzie miał charakter kanału uniwer-, uniwersalnego, w ramach którego, uwaga, będą prezentowane różne kategorie audycji, głównie publicystyczne, edukacyjne i rozrywkowe, czyli to, co Państwu przed chwilą mówiłem, a będzie on skierowany do szerokiego grona odbiorców zainteresowanych treściami o charakterze polityczno-społecznym, jak również innymi propozycjami programowymi o zróżnicowanej tematyce. Nadawca przy przygotowaniu ramówki zamierza wykorzystać swoje osiemnastomiesięczne doświadczenie w tworzeniu ramówki kanału na platformie YouTube. I tu dochodzimy do, mm, ważnej części, bo zastanawiają się pewnie zapewne Państwo, co na tym kanale Zero się znajdzie. Nie wiadomo oczywiście, w jakiej części te treści będą się dublować, w jakiej będą oddzielne, mm, czy tutaj będzie jakaś kooperacja, jeżeli tak, to jaka. Warto jednak pamiętać, że wiele treści pokazywanych na YouTubie zawiera lokowanie produktu, a taka promocja jest zakazana w przypadku programów informacyjnych czy publicystycznych. Twórcy kanału Zero nie zdradzają, jak zamierzają rozwiązać ten program. Problem. Co ciekawe, w ofercie mają być programy publicystyczne, jak wspomniałem, dwadzieścia procent, w tym audycje polegające na przeprowadzaniu pogłębionych wywiadów z gośćmi ze świata polityki, kultury, sportu, technologii czy nauki. Do ramówki trafią też produkcje edukacyjne, w tym audycja, w której przekazywana będzie wiedza na temat przyrody i ekologii. Dodatkowo em, widzowie będą mogli oglądać programy rozrywkowe, w tym audycję satyryczną, w której prowadzący w sposób żartobliwy będą komentowali wydarzenia ze świata polityki. Tu akurat pra-, pasuje program Stanowskiego i Mazurka. Zobaczymy, czy to będzie ten, czy też jakiś inny. Stacja ma pokazywać programy dokumentalne realizowane przez dziennikarzy z bogatym doświadczeniem zawodowym w miejscach konfliktów militarnych. Tak przynajmniej napisał wnioskodawca koncesji, czyli kanał Zero T V. Do ramówki trafią programy newsowe dotyczące między innymi sportu, będą także audycje poradnikowe, a według Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji wnioskodawca wskazał w formularzu informacje programowe, że audycje wytworzone pierwotnie w języku polskim wypełnią co najmniej dziewięćdziesiąt procent, a audycje europejskie dziewięćdziesiąt pięć procent kwartalnego czasu nadawania programu. Przekazy nie pochodzące od nadawcy mają stanowić osiem procent dobowego czasu nadawania. I to, szanowni państwo, jest sporo szczegółów. Nawet jeżeli w gruncie rzeczy wydaje się to taką nową mową urzędniczą, nawet jeżeli to jest dla Państwa takie bla, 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 to coś już wiemy, a mianowicie, że największą część nowej ramówki kanału Zero T V będzie stanowić publicystyka, dwadzieścia procent.
Ale ważnym segmentem będą też programy rozrywkowe i edukacyjne, tu po dwanaście procent, a więc blisko połowa czasu antenowego trafi do tych trzech obszarów. Po drugie, że kanał Zero T V ruszy najpóźniej, najpóźniej od stycznia przyszłego roku, a więc już całkiem niedługo. Oczywiście to nie jest rewolucja już w tym momencie, ale wydaje się, że to faktycznie może być pierwszy krok na drodze do sporych zmian. Zobaczymy, jaki jest cel Krzysztofa Stanowskiego, ale widać wyraźnie, o czym też już wspomniałem kilkukrotnie, że już ta decyzja Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji o przyznaniu koncesji, chociaż satelitarnej, i tak niektórym wadzi, i tak jest solą wokół. Zresztą Krzysztof Stanowski buńczucznie w swoim stylu zapowiadał, że przyszły rok to dopiero będzie rewolucja na rynku medialnym, a to, co wydarzyło się do tej pory, to właściwie jest pikuś. W związku z tym będą zapewne bardzo ciekawe rzeczy się działy. Ja dla Państwa będę to oczywiście komentował, ale to, jak rozwija się Krzysztof Stanowski, czy też jego przedsięwzięcie, przedsiębiorstwo de facto i Kanał Zero, jest naprawdę interesujące z wielu różnych powodów, zwłaszcza w związku ze zmianami na rynku medialno-politycznym, czy też polityczno-medialnym. To, co do tej pory zrobił Kanał Zero, jak zmienił media, a także świat polityki, jest naprawdę warte odnotowania. Na koniec, jak zawsze, prośba ode mnie do Państwa o komentarz. Proszę pisać, proszę komentować, czy będą Państwo w ogóle oglądać Kanał Zero T V, czy biorą to Państwo w ogóle pod uwagę, czy mm, będą Państwo zaglądać do tego kanału, czy też skupią się Państwo, jak do tej pory, raczej na platformie YouTube. Proszę pisać, proszę komentować. Karol Gac, kłaniam się nisko.